Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was w trzecim odcinku opowieści o trzeciego stycznia. E, chyba w najbardziej kontrowersyjnym odcinku, albo odcinku, w którym myślę, że wielu z Was e, znajdzie wiele odpowiedzi, e, na które gdzieś ja dopiero trafiłem przed kilkoma laty. E, żyłem w takiej nieświadomości, nie że słodkiej czy jakiejś błądzącej, ale dopiero gdzieś tak przed trzema czy czterema laty uświadomiłem sobie tak naprawdę, po co piszemy jakieś tam litery na drzwiach. Na pewno to nie jest żadna matematyka, bo to, co piszemy, chociażby K plus M plus B, to się nigdy nie będzie równało tak jak w tym roku dwa tysiące szesnastym, bo rok temu to było dwa tysiące piętnasty. Na pewno, więc to też nie oznacza. Co pisać? Ja tu mam takie przygotowane różne warianty. Są tacy, którzy piszą G plus M plus B. Są tacy, którzy piszą C plus M plus B. I są też tacy, którzy piszą K plus M plus B. No i na temat tych wszystkich liter, tego co piszemy, trwa odwieczna wojna, yy, sprzeczanie się, szukanie argumentów, taka wojna katolicka na argumenty. Yy, szukamy różnego udokumentowania. W swojej parafii rodzinnej znalazłem takie zdanie yy, w ogłoszeniach, że oddajemy mędrcom nasze domy. Ja nie wiem, kim był Kacper, kim był Melchior, kim był Baltazar. Czy to byli właśnie magowie, czy królowie, czy mędrcy, tak jak wczoraj mówiliśmy sobie. Ja obcym ludziom nie chcę domu oddawać, tym bardziej pokoju. Co to wszystko oznacza? Czy naprawdę te litery mówią nam o tych trzech ludziach, skoro ich było może różna liczba? Nie. Historia chrześcijaństwa daje nam trzy różne warianty. Te nasze pisanie na tych drzwiach, tych liter, ma być wyznaniem wiary. Chrześcijanie od zawsze nie pisali jakichś inicjałów, takich na wzór miłości, nie wiem, K plus M równa się wielka miłość. Tylko te litery, one były wyznaniem wiary. I co naprawdę tak na, powinniśmy pisać? No, C plus M plus B. Ponieważ co oznaczają te konstelacje trzech liter? I mamy trzy tradycje, takie najważniejsze. Pierwsza tradycja, najstarsza, mówi nam o trzech prawdach, które właśnie są na C M B. Cogito, matrimonium i baptismus. Cogito, czyli poznanie, matrimonium, czyli świadectwo, albo da, na może nawet i małżeństwo, i baptismus, czyli chrzest, czyli zanurzenie. To jest wyznanie wiary, że ja, patrząc na Pana Boga, chcę Go nieustannie poznawać. Matrimonium, chcę o Nim świadczyć.
I baptizmus, zanurzam się w nim, czyli wchodzę w to po prostu. Tutaj mieszkają chrześcijanie. Tu mieszkają ludzie, którzy Pana Boga poznają, świadczą o Nim i żyją na sto procent. To może o tym świadczyć. Druga tradycja, taka najbardziej znana, to C M B od słów Christus mansionem benedicat, czyli błogosławieństwo, niech Chrystus pobłogosławi ten dom. I trzecia tradycja, która wywodzi się prosto ze słów świętego Augustyna, który mówi o tym święcie, Christus multorum benefactor. Chrystus dobroczyńcą wielu. Niech Chrystus przymnaża łask tym wszystkim, którzy mieszkają w tym domu i tym wszystkim, którzy do tego domu będą przybywać. Te krzyżyki to nie są właśnie plusy, to nie jest dodawanie, tylko znak błogosławieństwa. No i ten rok dwa tysiące szesnasty, czyli niech Pan Bóg błogosławi ten rok. To wszystko, co w nim jest, to wszystko przed nim jest, to wszystko, co Pan Bóg nam zaplanował, niech On to wszystko błogosławi, niech On to przyjmuje. Yy, Jemu to wszystko ofiarujemy. Dla mnie to całkowicie inaczej już wygląda. Dla mnie właśnie to nie jest powierzanie jakimś trzem gościom tego, co jest w środku, ale zapraszanie Pana Boga. Zaproś, kiedy będziesz pisał te litery na drzwiach, zaproś Pana Boga. Daj świadectwo innym, że jesteś chrześcijaninem, że jesteś kimś, dla, dla kogo Pan Bóg nie jest obcy, wobec kogo nie jesteś obojętny. Szczęść Boże, dobrego świętowania. Dziękuję za, te, za tą obecność w czasie tych trzech odcinków. Mam nadzieję, że troszeczkę rozjaśniłem, wyjaśniłem, podpowiadałem na wiele pytań. Może wielu zszokowałem. Zapraszam jeszcze jutro wieczorem, kiedy po, albo może gdzieś tam popołudniem, zobaczymy zresztą, kiedy chciałbym, kiedy chcę się razem z Wami pochylić jeszcze nad tą tajemnicą objawienia Pańskiego. Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.